Trzy, cztery, raz, dwa, trzy. Już noc, już ptaki śpią, drzewa śpią.
Już noc, już ptaki śpią, drzewa śpią.
Śpimy i my, wabi nas cisza i do snu czule nas ukołysze.
Śpimy i my, słodka wabi nas cisza i do snu czule nas ukolysza.
Cztery, raz, dwa, trzy. Już noc, już ptaki śpią, drzewa śpią.
Trzy, cztery, raz, dwa, trzy. Już noc, już ptaki śpią, drzewa śpią.
Śpimy i my, słodka wabi nas cisza i do snu czule nas ukołysze.
Śpimy i my, słodka wabi nas cisza i do snu czule nas ukolysza.
Trzy, cztery, raz, dwa, trzy. Już noc, już ptaki śpią, drzewa śpią.
Trzy, cztery, raz, dwa, trzy. Już noc, już ptaki śpią, drzewa śpią.
Śpimy i my, słodka wabi nas cisza i do snu czule nas ukołysze.
Śpimy i my, słodka wabi nas cisza i do snu czule nas ukolysza.
Trzy, cztery, raz, dwa, trzy.
Trzy, cztery, raz, dwa, trzy. Już noc.
I ten kanon bierzemy na tapetę w tym dzisiejszym filmiku.
Ja tylko powiem od razu, że odliczanie będzie bardzo ważne, bardzo ważne, naprawdę.
Odliczanie jest częścią tego kanonu. To nie jest tak, że my sobie siedzimy i liczymy z jakiegoś tam powodu. Odliczanie jest częścią tekstu.
Dokładnie, to nie jest odliczanie przypadkowe, to jest odliczanie celowe. Na pewno, to znaczy, hmm, młodsi mogli jeszcze nie słyszeć, ale dorośli na pewno słyszeli o takiej formacji jak Kabaret Starszych Panów, bo to ich utwór dzisiaj bierzemy na tapetę.
Dokładnie.
Wyobraźcie sobie, że oni zadebiutowali szesnastego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku.
Czyli cztery lata po wydaniu Władcy Pierścieni.
Pozdrawiamy nerdów. Teksty pisał Jeremi Przybora, muzykę komponował Jerzy Wasowski. Co ciekawe, ja myślę, że to jest bardzo dobry manifest artystyczny. W rozmowie z Walentyną Toczyską w trzecim programie Polskiego Radia powiedzieli, że chodziło im przede wszystkim o rozpogodzenie narodu.
I miejmy nadzieję, że dzisiaj śpiewanie tego kanonu z nami również Was trochę rozpogodzi.
Nas rozpogadza.
Dokładnie. <laughs> Więc nauczmy się teraz tego kanonu razem tym samym sposobem, jakim uczyliśmy się wszystkich poprzednich. Na początku zaśpiewamy go Wam w całości, unisono, żebyście słyszeli, jak ten kanon brzmi bez dzielenia się na głosy. Trzy, cztery.
Raz, dwa, trzy. Już noc, już ptaki śpią, drzewa śpią, śpimy i my. Słodka wabi nas cisza i do snu czule nas ukolysza. Trzy, cztery, raz, dwa, trzy. Już noc, już ptaki śpią, drzewa śpią, śpimy i my. Słodka wabi nas cisza i do snu czule nas ukolysza. Trzy, cztery, raz, dwa, trzy. Już noc.
Więc teraz lecimy tak jak zawsze, krótkimi fragmentami. Ja śpiewam, Damian po mnie powtarza, wy śpiewacie razem z Damianem. Już noc, już ptaki śpią, drzewa śpią.
Już noc, już ptaki śpią, drzewa śpią.
Śpimy i my,
Śpimy i my.
słodka wabi nas cisza.
Słodka wabi nas cisza.
I do snu czule nas ukołysze.
I do snu czule nas ukołysze.
Trzy, cztery, raz, dwa, trzy.
Trzy, cztery, raz, dwa, trzy.
Już noc, już ptaki śpią, drzewa śpią.
Już noc, już ptaki śpią, drzewa śpią.
Śpimy i my,
Śpimy i my.
słodka wabi nas cisza.
Słodka wabi nas cisza.
I do snu czule nas ukołysze.
I do snu czule nas ukołysze.
Trzy, cztery, raz, dwa, trzy.
Trzy, cztery, raz, dwa, trzy.
Jako że ten kanon ma nietypową budowę, nie będziemy dzielić go na dłuższe fragmenty, tylko spróbujemy te krótkie fragmenty, których nauczyliście się przed chwilą, połączyć od razu w jedną długą całość. Dacie radę. Zaśpiewamy specjalnie dla Was aż trzy razy.
Trzy, cztery, raz, dwa, trzy. Już noc, już ptaki śpią, drzewa śpią, śpimy i my. Słodka wabi nas cisza i do snu czule nas ukołysze. Trzy, cztery, raz, dwa, trzy. Już noc, już ptaki śpią, drzewa śpią, śpimy i my. Słodka wabi nas cisza i do snu czule nas ukołysze. Trzy, cztery, raz, dwa, trzy. Już noc, już ptaki śpią, drzewa śpią, śpimy i my. Słodka wabi nas cisza i do snu czule nas ukołysze. Trzy, cztery, raz, dwa, trzy. Już noc.
No to teraz, jeśli macie jeszcze jakieś wątpliwości odnośnie tej melodii, na szczęście jest to filmik, więc zawsze możecie sobie cofnąć i zaśpiewać jeszcze raz. A tymczasem myślę, że przyszedł czas, żeby spróbować zaśpiewać to w kanonie.
Tak jest.
No to spróbujmy. Dzień dobry, kocie. Co myślisz o tym, że już noc?
Trzy, cztery, raz, dwa, trzy.
Już noc, już ptaki śpią, drzewa śpią.
Już noc, już ptaki śpią, drzewa śpią, śpimy i my.
Śpimy i my, słodka wabi nas cisza i do snu czule nas ukołysze.
Słodka wabi nas cisza i do snu czule nas ukołysze.
Trzy, cztery, raz, dwa, trzy. Już noc, już ptaki śpią, drzewa śpią.
Trzy, cztery, raz, dwa, trzy. Już noc, już ptaki śpią, drzewa śpią, śpimy i my.
Śpimy i my, słodka wabi nas cisza i do snu czule nas ukołysze.
Słodka wabi nas cisza i do snu czule nas ukołysze.
Trzy, cztery, raz, dwa, trzy. Już noc, już ptaki śpią, drzewa śpią.
Trzy, cztery, raz, dwa, trzy. Już noc, już ptaki śpią, drzewa śpią, Śpimy i my, słodka wabi nas cisza i do snu czule nas ukołysze.
Śpimy i my, słodka wabi Cisza i do snu czule nas ukołysze. Trzy, cztery, raz, dwa, trzy, już noc.
Trzy, cztery, raz, dwa, trzy, już noc. Śpiewali i grali dla Was Joanna Bardzka
I Damian Kacner.
Cześć!